Cześć, nazywam się Jacek Czochrowski i od 2 lat pracuję w Medicover Stomatologia w Warszawie na ulicy Prostej, gdzie zajmuję się leczeniem endodontycznym oraz protetycznym. Przed rozpoczęciem współpracy z Medicover Stomatologia miałem pewne obawy, jak odnajdę się w tak dużej organizacji, ale okazało się, że praca tu jest naprawdę przyjemna. Myślę, że to dzięki atmosferze i partnerskim relacjom, jakie mamy w zespole. Bardzo dobrze dogaduję się z koordynatorem centrum, który dba o moje grafiki, zajmuje się administracją i innymi sprawami, które mogłyby odwrócić moją uwagę od leczenia. Dzięki sprawnej recepcji nie zawracam sobie głowy zarządzaniem wizytami pacjentów, bo mój zespół robi to za mnie. Przy pacjencie zawsze współpracuję z dobrze przeszkoloną asystą, która wspiera mnie podczas zabiegów. To, co naprawdę bezcenne, to praca ze specjalistami z każdej dziedziny. Możemy swobodnie konsultować trudniejsze przypadki, rozwijać się dzięki cyfryzacji i dofinansowaniu do szkoleń. Dzięki temu, co daje mi Medicover Stomatologia, mogę skupić się na tym, co kocham, czyli dbaniu o dobro pacjenta.